Cześć, to my, Wasz dzwoneczek. Nie możemy się spotkać w przedszkolu, ale spotkamy się z Wami w Waszych domkach. Zapraszamy Was do wspólnej zabawy, do wspólnych zajęć, no i myślę, że będziemy się super bawić. Zapraszamy Was do ćwiczeń buzi i języka. Bardzo ważne jest, aby utrzymać stałą przedszkolną rutynę i aby aktywizować narząd artykulacyjny. Dziecko musi wiedzieć, iż takie ćwiczenia są powtarzalne. Dzięki tej rutynie będzie miało poczucie bezpieczeństwa, no i wspomożecie go w rozwoju mowy. Zapraszamy Was do linku poniżej. Przygotowaliśmy dla Was specjalną książeczkę, którą możecie codziennie z dzieckiem powtarzać. Pod książeczką znajduje się również komentarz audio. Zapraszamy do zabawy. Teraz zapraszamy do pokazywanki paluszkowej. Można robić ją samemu lub z rodzicem. Dzięki tym pokazywankom bardzo fajnie ćwiczymy nasze procesy poznawcze. Wszystkie pieski spały. Pierwszy obudził się ten mały. Mały obudził średniego, co spał obok niego. Gdy średni już nie spał, to duży też przestał. Gdy duży już przestał, trzy pieski się bawiły, czwartego obudziły, cztery pieski szczekały i piątemu spać nie dały. Czas na naukę. Pod tym filmem znajdziecie plik z ćwiczeniami grafomotorycznymi. Gdy już je opanujecie, wymienimy materiały na nowe. Jeśli nie możecie aktualnie wydrukować tego pliku, możecie również sami wykropkować jakiś prosty obrazek, aby dziecko połączyło je liniami. Na pewno pamiętacie zwierzątka z farmy na wsi. Pamiętacie może, co to za zwierzątko? Tak, to są kury. Chciałabym, abyśmy teraz omówili kilka poszczególnych zwierzątek oraz co dzięki nim otrzymujemy. Dzięki kurom otrzymujemy jajka. Pewnie, że tak. Jajka możemy usmażyć lub ugotować i są bardzo zdrowe oraz smaczne. A czy pamiętacie te zwierzątka? Tak, to są gęsi. Przypomnijcie, jaki dźwięk wydają? Dzięki gęsiom otrzymujemy pierze. A z pierza robimy poduszki oraz kołderki. A czy pamiętacie, co to za takie duże, czarno-białe zwierzątko w łaty? Tak, to jest krówka. Dzięki krówce, ale to już na pewno wiecie, mamy mleczko. A dzięki, a dzięki temu, że mamy mleczko, możemy robić śmietankę, jogurcik, nawet serki. A zobaczcie, na pastwisku takie fajne białe stado. Tak, to owce. A jaki dźwięk wydają owce? Dzięki owieczkom otrzymujemy... Tak, dzięki owieczkom mamy włóczkę, a dzięki włóczce możemy robić sweterek oraz inne ubranka.
Powtórzcie teraz wszystkie zwierzątka, jakie znacie oraz jakie wydają dźwięki.
Cześć wszystkim! Dzisiaj pokażemy Wam kilka ćwiczeń z woreczkami. Jeżeli nie macie w domu woreczków gimnastycznych, to możecie je zrobić na przykład zwijając dwie skarpetki ze sobą albo wkładając yy, trochę grochu do torebki foliowej. Rodzice na pewno Wam pomogą. Powodzenia!
Ćwiczenia gimnastyczne z woreczkiem są bardzo przydatne, ponieważ również poszerzają nam ruchomość w stawach i uczą niezwykle ważnej koordynacji wzrokowo-ruchowej. Także zapraszamy do ćwiczeń. Dzisiaj będzie nam pomagać nasza pani Dominika. Prosimy pierwsze ćwiczenie. Marsz z woreczkiem na głowie. Marsz, który ćwiczy nam równowagę. Prosimy ramiona w bok i zaczynamy, proszę bardzo, w tempie. Tak, w żywym tempie do czterech. Proszę, zaczynamy i raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. Proszę stop. A teraz spróbujemy, trzymając woreczek na głowie, zrobić przysiad, ręce w przód i wykonujemy piękny przysiad. Raz i dwa. I maszerujemy dalej, proszę bardzo. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, stop. I wykonamy stanie na jednej nodze jako ćwiczenie równoważne, trzymając cały czas woreczek na głowie. Dziękuję, a teraz trzymając woreczek wykonamy kilka kroków w truchciku i zobaczymy, czy wtedy woreczek, woreczek nam spadnie. Dziękujemy pięknie. Bardzo proszę, każdy znajduje sobie miejsce, czyli pani Dominika sama będąc ma całą salę, proszę bardzo, stajemy w lekkim rozkroku, trzymając woreczek. Również wykonamy kilka skłonów. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. I raz, dwa, trzy, cztery. Przekładamy woreczek z tyłu za pleckami, z ręki do ręki. Raz, dwa, trzy, cztery i zaplecamy w skos. Proszę bardzo. Prawa do lewej, lewa do prawej. Raz i dwa, i trzy, i cztery. Dziękuję. I pod kolankiem jednym. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Dziękuję. Jedno z trudniejszych ćwiczeń, jakie sprawia nam woreczek, to jest podniesienie, podrzucenie i chwyt. Bardzo prosimy w domu często wykonywać to ćwiczenie, ponieważ nasze dzieci e, potrzebują dużej ilości tego ćwiczenia. Proszę, podnosimy, podrzucamy i łapiemy. Jedną ręką podrzucamy i dwie łapiemy, proszę. I jeżeli nam się udaje na niskiej wysokości, spróbujemy troszeczkę wyżej rzucić i też złapać. Myślę, że nagradzamy udane chwyty brawami, ponieważ to jest naprawdę trudne ćwiczenie. Proponuję, aby teraz wykonać następujące ćwiczenie. Zrobimy sobie kółeczka z szarf. To będą takie, takie stopniowanie trudności. Celność to jest taka cecha, którą, nad którą też musimy pracować. W związku z tym myślę, że będzie to bardzo fajna zabawa. Miejsce naszego startu oznaczymy pachołeczkami, także żeby było wiadomo, z którego miejsca rzucamy. I teraz tak, będziemy każdy celny rzut, rzut nagradzać punktami. Jeżeli dziecko trafi do pierwszego kółka, dostaje jeden punkt, do drugiego dwa punkty i do trzeciego trzy. Myślę, że możemy zaczynać. Proszę bardzo, Pani Dominiko, próbujemy za jeden punkt. Pięknie, uwaga, myślę, że jeżeli woreczek wpadnie do środka, to jest jeden punkt, a jeżeli stanie na granicy, to liczymy, że to jest pół punkta, tak? Proszę bardzo. No, można jeszcze raz spróbować. Na pewno, na, na, na pewno drugi raz nam wyjdzie lepiej.
Czasami i paniom się również nie udaje.
Brawo, ślicznie. I próbujemy za trzy punkty. I może się okazać, że odległość jest zbyt daleka. Wtedy możemy inaczej. Pięknie. Pani zdobyła trzy punkty. Wtedy możemy zmniejszyć odległość między kółeczkami po to, aby nasze dziecko też odczuło sukces w tej zabawie i żeby udało mu się po prostu zrobić te ćwiczenie. Możemy szarfy położyć nie w rzędzie, tylko aby ćwiczyć również tą koordynację wzrokowo-ruchową, patrząc z boku. Spróbujemy teraz w takiej pozycji. Proszę bardzo, jedynka zostaje na miejscu, zmieniliśmy tylko dwójkę i trójkę i może nam się udadzą te rzuty. Dziękujemy ślicznie i jeszcze w dwa. Dobrze, dziękujemy pięknie i na zakończenie jeszcze marsz, za, zachowując sylwetkę gimnastyczną, trzymając worek na głowie, żeby utrwalić naszą pozycję gimnastyczną.
Proszę Pani Dominiko, zaczynamy żwawym tempem. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, palce, pięta, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. Dziękujemy bardzo. Zachęcamy do codziennego ćwiczenia, ponieważ woreczek z grochem to jest jeden z najmilszych przyborów gimnastycznych, które dzieci lubią w czasie zajęć z gimnastyki korekcyjnej. Dziękujemy.
Dziękujemy za dzisiaj i tak jak mówiliśmy, jutro o dziewiątej trzydzieści widzimy się ponownie. Możecie oczywiście subskrybować nasz kanał na YouTubie, dzięki temu dostaniecie powiadomienia, że jest już nowy film. Jak to zrobić? Trzeba kliknąć ikonę dzwoneczka na dole. Do zobaczenia!